Dzień dobry, witajcie. Bardzo często słyszę, że choroby przewlekłe są nieuleczalne, ale często też słyszę, że y, od różnych znachorów czy naturoterapeutów, że leczą choroby przewlekłe. Nawet takie hasła uleczyć nieuleczalne. W związku z tym jest to ciekawa alternatywa dla pacjentów, którzy nie potrafią pogodzić się z tym, że mają przewlekłą, nieuleczalną chorobę i szukają różnych metod leczenia. Często słyszę, że choroby przewlekłe są dobre dla przemysłu farmaceutycznego, bo pacjent wyleczony to klient stracony. Zwróćmy jednak uwagę, że nie leczy się chorób przewlekłych za pomocą suplementów diety, bo suplementy diety to nie leki, one nie leczą. W związku z tym różne programy suplementacyjne oferowane przez naturoterapeutów, którzy prowadzą własne biznesy, sklepy z suplementami, w celu wspomagania czy leczenia wręcz chorób przewlekłych, również tutaj są żerowaniem na ludzkiej naiwności. Również klient wyleczony będzie no, pacjentem czy klientem straconym dla takiej działalności, ponieważ nie będzie już więcej kupował takich suplementów diety, które rzekomo mają go uzdrowić z takiej choroby. A czy choroby przewlekłe faktycznie są nieuleczalne? To zależy od choroby przewlekłej. Istnieje grupa chorób przewlekłych uleczalnych i nieuleczalnych. Co to w ogóle jest choroba przewlekła? Tak naprawdę nie ma jednolitej definicji. Chorobą przewlekłą może być taka, która trwa długo. Bierze się zatem pod uwagę kryterium czasu. Taka, która prowadza do nieodwracalnego upośledzenia funkcji czy uszkodzenia narządu. Taka, która przebiega z okresami zaostrzeń i remisji. Taka, gdzie procesy degeneracyjne czy wytwórcze są zdecydowanie już tutaj nasilone i nie prowadzą do wyzdrowienia. Tak naprawdę dla klinicysty może być inna definicja choroby przewlekłej, jak na przykład dla pacjenta czy na przykład lekarza patomorfologa. Dla pacjenta choroba przewlekła to taka, która trwa długo i upośledza jego sprawność. Dla lekarza to również taka, która pod względem obiektywnym na podstawie badania podmiotowego i przedmiotowego trwa długo i prowadzi do upośledzenia funkcji czy czynności danego narządu. Ale na przykład dla patomorfologa chorobą przewlekłą może być taka, która charakteryzuje się odpowiednim obrazem mikroskopowym. Na przykład naciekiem z granulocytów obojętnochłonnych w przypadku choroby ostrej, tak, a limfocytarnym w przypadku choroby przewlekłej, czyli zmienia się no, jakość i skład komórek obecnych na przykład w wycinku pobranym z danego narządu, na przykład błony śluzowej jelita grubego.
Które choroby przewlekłe są całkowicie wyleczalne, na przykład otyłość. Otyłość związana z nadmiernym podażem kalorii. I tutaj taka uwaga. Otyłość jest chorobą I C D dziesięć E sześćdziesiąt sześć. Jeżeli pacjent otyły zgłasza się do lekarza rodzinnego, to ten powinien mu powiedzieć wprost, że jest pan chory i to leczyć, tak? Dlatego, że otyłość sama w sobie powinna być traktowana jako, jako chorobę. Nie nazywajmy więc osób otyłych osobami pulchnymi, czy nie używajmy różnych pieszczotliwych sformułowań, dlatego że to zniechęca stosunkowo te osoby do leczenia. Otyłość jest przykładem choroby przewlekłej, którą można całkowicie wyleczyć. Próchnica również jest wyleczalna. Na przykład alergia na pyłki drzew czy jad owadów błonkoskrzydłych za pomocą immunoterapii swoistej, czyli podawania szczepionki odczulającej. To są przykłady chorób przewlekłych całkowicie wyleczalnych. Niektóre są nieuleczalne, takie, które prowadzą do trwałego upośledzenia funkcji narządów i powstania zmian wytwórczych, czyli gdy w narządzie prawidłowa tkanka jest zastępowana najczęściej kolagenem, elastyną, czyli tkanką włóknistą, co upośledza funkcję danego narządu. Przewlekła obturacyjna choroba płuc, astma oskrzelowa, czy na przykład przewlekła niewydolność serca, to są generalnie choroby nieuleczalne. Cukrzyca typu pierwszego też. Choroby autoimmunologiczne to choroby przewlekłe, które są generalnie nieuleczalne, dlatego że nie potrafimy wpływać na geny i zmieniać tak funkcjonowania układu odpornościowego, który potrafiłby się no, przeorganizować. Generalnie my możemy zmieniać czynniki fenotypowe, środowiskowe poprzez dietę, żeby wprowadzać taką chorobę w stan remisji, ale nie zmienimy już genów. Na przykład, moi drodzy, R Z S, toczeń czy stwardnienie rozsiane to są choroby generalnie nieuleczalne. Hashimoto, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, to też są choroby nieuleczalne, aczkolwiek nie do końca. Jeżeli mamy do czynienia z chorobą autoimmunologiczną, narządowo swoistą, to możemy wyleczyć tę chorobę, usuwając narząd, o ile jest to możliwe. W przypadku choroby Hashimoto możemy wyleczyć się z tej choroby, usuwając tarczycę. Możemy wyleczyć wrzodziejące zapalenie jelita grubego, dokonując proktokolektomii, a więc usuwając całe jelito. Ale jak wiadomo, zwykle nie jest to potrzebne ani wskazane. Pacjenci często się zastanawiają, dlaczego lekarz nie zalecił jakiegoś leku, jeżeli podejrzewa chorobę autoimmunologiczną. Dlatego, że leczenie zawsze uwzględnia się razem z obrazem klinicznym. Jeżeli pacjent nawet może już ma początki choroby autoimmunologicznej, ale czuje się dobrze, nie ma objawów, No to same wyniki badań laboratoryjnych nie zawsze są wskazaniem do leczenia. Leki stosowane w leczeniu chorób autoimmunologicznych, czyli immunosupresyjne, także sterydy, mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Dlatego czasami poczekać lepiej jest i nie leczyć, niż wprowadzać od razu ostre, agresywne leczenie. Bo często mnie pytacie w przypadku Hashimoto, że mam przeciwciała, T S H jest w normie, a mam przeciwciała anty-T P O czy, czy inne przeciwko tyreoglobulinie, lekarz nie przepisał leków. No nie, bo nie leczy się przeciwciał. Autoprzeciwciała mogą występować także u osób zdrowych. I wcale nie jest tak, że w chorobie przewlekłej, zaawansowanej to stężenie przeciwciał będzie większe. Jeżeli dojdzie do całkowitego uszkodzenia czy zniszczenia narządu, miano przeciwciał może gwałtownie spaść. O tym też należy pamiętać. A moi drodzy, jeżeli chodzi o chorobę Hashimoto, to również tutaj możemy pacjenta wprowadzać w remisję. Remisja może być klinicznie i laboratoryjnie nie do odróżnienia od stanu zdrowia, dlatego że pacjent ma prawidłowe wyniki badań. Znachorzy i naturoterapeuci mówią wtedy, że pacjent jest wyleczony. Za pomocą naturalnych metod wyniki badań prawidłowe. To nie jest wyleczenie, to jest po prostu remisja. Po prostu w remisji chorób przewlekłych czy autoimmunologicznych prawidłowe wyniki badań mogą, mogą prowadzić do takiej sytuacji, że dana osoba nie będzie miała ani objawów choroby i będzie nie miała również stwierdzonej tej choroby za pomocą obiektywnych badań, ale należy liczyć się, że prędzej czy później może u tej osoby pojawić się zaostrzenie, bo to nie jest jednak całkowite wyleczenie, tylko jednak to jest remisja. Czyli podsumowując, choroby przewlekłe niektóre mogą być całkowicie uleczalne. Choroby autoimmunologiczne z reguły są nieuleczalne, za wyjątkiem narządowo swoistych, gdzie jedynym metodą leczenia skutecznego, całkowitego jest usunięcie narządu. Chory często musi przyjmować leki do końca życia, ale tutaj zwykle bierze się pod uwagę stosunek korzyści takiej farmakoterapii długotrwałej do ryzyka. Gdyby chory nie brał tych leków, funkcjonowałby zdecydowanie gorzej, dlatego że niektóre choroby autoimmunologiczne mogą prowadzić do kalectwa albo zwiększać ryzyko wystąpienia raka. Moi drodzy, mój y, dziadek dawno, dawno temu, dziadek alkoholik, strasznie zmartwił się, gdy dowiedział się od lekarza, że może mieć chorobę przewlekłą. Aż go ćwiartki po plecach przeszły. Poszedł do lekarza. Kaszlę. Ale ja jestem psychiatrą. Ale ja kaszlę jak pojeba, jak wariat. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.